Jeśli nie jesteś szczęśliwym posiadaczem oddzielnej garderoby przy wejściu do mieszkania, to przedpokój staje się najbardziej przeładowaną strefą. Mieszają się w nim obszerne kurtki z długimi płaszczami, brudne kozaki z czystymi tenisówkami, klucze z rękawiczkami, czapki z listami, a paragony z torbami. Im więcej osób mieszka w mieszkaniu, tym więcej tych rzeczy się gromadzi. Najczęściej wchodząc do mieszkania, zamiast eleganckiej, reprezentacyjnej przestrzeni, trafiamy od razu do strefy obciążonej chaotycznym bałaganem. Dlatego przemyślana organizacja przechowywania w przedpokoju znacznie ułatwia życie wszystkim domownikom. O tym właśnie będzie ten film. Witam Was! Nazywam się Karina Milchina, jestem architektką wnętrz, a to kanał Milchina Design. Organizacja odzieży. W miarę możliwości chowaj ubrania do zamkniętej szafy, a jeśli nie masz takiej szafy w przedpokoju, zostaw tam tylko te rzeczy, z których aktualnie korzystasz. Zamkniętej szafy na ubranie jako ciężkiej, masywnej konstrukcji wcale nie trzeba stawiać na podłodze. Czasem można ją z powodzeniem zawiesić na zasadzie wiszących szafek kuchennych, a pod spodem zorganizować wygodne miejsce na buty, które będą stać bezpośrednio na płytkach i które łatwo będzie trzymać w czystości. Rzadziej używane rzeczy chowaj w inne miejsce. Do worków próżniowych, do szafy w sypialni, na pawlacz albo pod łóżko. To pozwoli znacznie odciążyć przedpokój. Nawet w wąskich przestrzeniach czasem da się znaleźć miejsce na szafę. Na przykład możesz racjonalnie wykorzystać przestrzeń wokół drzwi wejściowych, zabudowując ją szafą z pawlaczem. Jeśli się uprzesz, to nawet otwarte przechowywanie da się ukryć przed wzrokiem, zachowując jednocześnie łatwy i szybki dostęp do rzeczy. Rozdziel haczyki i półki na buty, kosze na czapki i szaliki pomiędzy członków rodziny. Prawie jak w przedszkolu, gdzie każde dziecko ma swoją własną szafeczkę. To ułatwi i przyspiesza przygotowanie do wyjścia oraz pomaga utrzymać porządek. Każdy odpowiada za swoją strefę, a przy okazji można też wydzielić osobną, otwartą sekcję, w której w mokrym sezonie będzie suszyć się wilgotna odzież wierzchnia. Haczyki można zastąpić ściennymi i sufitowymi drążkami i korzystać z wieszaków. Ubrania na wieszaku zawsze wyglądają lepiej niż wielkie kłęby ubrań na haczykach, a każdy płaszcz będzie widoczny. Drążki, nawiasem mówiąc, można zamówić na wymiar z metalu w dowolnym rozmiarze i kształcie i dopasować nawet do najmniejszych przestrzeni i wnęk.
Przechowywanie obuwia. Na zasadzie łączenia drobiazgów na jednej tacy nadmiar brudnego obuwia można ustawić na jednej podstawce, co jest dobre zarówno dla utrzymania czystości, jak i dla estetyki wnętrza. Przy okazji podkładka wypełniona kamykami to nie aż tak dobre rozwiązanie, jak mogłoby się wydawać na początku. Nie każdy znajdzie czas i cierpliwość, by regularnie myć te kamyczki. Pusta podkładka jest tu znacznie bardziej praktyczna. Przed rozprzestrzenianiem się brudu po całym mieszkaniu w okresie jesienno-zimowym ochroni duży dywanik przy drzwiach wejściowych. Im większy, tym lepszy. Wszystko dlatego, że doskonale wyznacza strefy, aby określać granice, gdzie można stawiać brudne buty, a gdzie nie. Przy okazji dyscyplinuje wszystkich domowników, zwłaszcza dzieci, i zapewnia większą przestrzeń manewrową podczas zmiany obuwia. Do przechowywania czystego obuwia najlepiej sprawdzi się zamknięta, prosta szafka na buty albo wydzielona sekcja z półkami w szafie. Na buty w rzeczywistości wystarczą dość płytkie półki, dlatego można je umieścić zarówno na boku szafy, jak i w wąskiej, wysuwanej sekcji. I ogólnie rzecz biorąc, każda wnęka lub kąt o wymiarach na 20-30 cm już się przyda. Przypominam, że nasze biuro od ponad 6 lat zajmuje się projektowaniem wnętrz o dowolnym stopniu złożoności. Pracujemy w Krakowie i na terenie całej Polski. Także obsługujemy klientów z innych krajów, ponieważ mamy w pełni opracowany system pracy zdalnej. Wiemy, jak skutecznie realizować projekty w formacie online. Wszystkie dane kontaktowe znajdziecie w opisie pod tym wideo. Możecie również przejść na naszą stronę i zostawić zgłoszenie na niezobowiązującą wycenę dowolnego projektu, który Was interesuje. Organizacja drobnych przedmiotów. Czapki, szaliki, rękawiczki, torby i inne drobne akcesoria można wygodnie przechowywać zarówno na otwartych, jak i zamkniętych półkach w szafach i wnękach, rozdzielając je przy tym do koszyków. Jeśli w przedpokoju nie ma miejsca na dużą szafę, można użyć konsoli. Może być bardzo wąska i zmieścić się nawet w najmniejszym przedpokoju, a wisząca konsola dodatkowo nie zajmuje miejsca na podłodze. Zapewnia jednocześnie wygodne miejsce, gdzie można odłożyć drobne rzeczy, takie jak klucze, okulary, rękawiczki, szczotki do butów czy paragony. Nie zapominaj o grupowaniu ich za pomocą tac i dekoracyjnych mis, by nie tworzyć bałaganu. Wiszące szafki i półki mogą być kolejnym rozwiązaniem do przechowywania np. czapek, rękawiczek, szalików i innych drobiazgów. Do ich dolnej części można przymocować rząd haczyków czy drążków na ubrania, a czasem także na torby.
Ważne, by przewidzieć w ścianie odpowiednie wzmocnienia, dzięki którym szafki utrzymają większe obciążenie. Torby również powinny mieć swoje miejsce, bo to właśnie one najczęściej walają się bez ładu po przedpokoju. Można je ładnie powiesić, ułożyć w koszach albo wcześniej zaplanować dla nich miejsce w zamkniętej szafie. Bardzo mało kto myśli o torbach podczas projektowania swojej szafy do przedpokoju. A ty pomyśl. Istnieją również pegboardy, czyli tablice z przestawnymi kółkami, na których można zawieszać nie tylko torby, ale też ubrania i różne akcesoria. Można na nich zamontować półki, dodatkowe pojemniki do przechowywania, a nawet powiesić rower. Oczywiście, jeśli masz na to wystarczająco dużo miejsca. Ogólnie to świetny, wielofunkcyjny i niedrogi system przechowywania, który można stosować w dowolnych pomieszczeniach i dostosowywać do swoich potrzeb. Warto mu się bliżej przyjrzeć. Postaw w przedpokoju ławeczkę. To bardzo praktyczne. Można na niej postawić torbę, usiąść, by się przebrać, a jeśli ławeczka ma półki lub szuflady, zyskujesz też dodatkowe miejsce na buty. W małym przedpokoju ławeczkę można zastąpić wąską wiszącą ławką albo małą pufą. Obecnie nawet małe pufy są produkowane z funkcją przechowywania, np. z podnoszonym siedziskiem. Jeśli masz miejsce, użyj w przedpokoju stojaka na parasole. O nim nawiasem mówiąc wiele osób zapomina. Dzięki niemu parasole zawsze będą pod ręką przy drzwiach i będzie gdzie odstawić mokry parasol po powrocie do domu. Co więcej, ten dodatek w zależności od designu może nawet stać się ozdobą wnętrza przedpokoju i dodać mu odrobiny arystokratycznego charakteru. Warto zadbać też o odpowiednie oświetlenie w przedpokoju. Bardzo rzadko zdarza się, że przedpokój w mieszkaniu może pochwalić się dobrym, naturalnym światłem, dlatego warto zawczasu przemyśleć scenariusz sztucznego oświetlenia, a najlepiej kilka scenariuszy. Główne, sufitowe oraz dodatkowe. Na przykład przy lustrze w postaci kinkietu, lampy wiszącej lub lampki stołowej, żebyś mógł zobaczyć siebie przed wyjściem w pełnym blasku, a nie z góry oświetlony w niekorzystny sposób. Jak planować oświetlenie szczegółowo opowiadam w jednym z moich filmów. Link zostawię w opisie. To już wszystko. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Jeśli ten materiał okazał się dla Ciebie pomocny, możesz go wesprzeć funkcją super podziękowania, która niedawno pojawiła się na kanale. I jestem pewna, że wiesz, komu warto przesłać ten film. Do zobaczenia w nowym filmie.